Cześć, witajcie w nowym filmie. Kreskówki są często postrzegane jako zabawne i rozrywkowe, ale niektórzy animatorzy przyjęli mroczniejsze podejście i stworzyli programy, które są wręcz przerażające. W tym filmie pokażemy Ci najstraszniejsze momenty i postacie z klasycznych i współczesnych kreskówek, które Cię przestraszą. Weźcie popcorn i cieszcie się 20 najstraszniejszymi kreskówkami, jakie kiedykolwiek wyemitowano. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Poznaj jedną z najbardziej przerażających postaci z serii Wojowniczych Żółwi Ninja, Króla Szczurów. Ta tajemnicza postać znana jako czarny charakter o przerażającym wyglądzie, a czasem nawet jako antybohater. Ale jedno jest pewne, nie jest to ktoś, z kim chcesz zadzierać. Król Szczurów często nosi bandaże pokrywające jego ciało, ale to nie czyni go przerażającym. Nie, to jego pozorny, telepatyczny wpływ na szczury czyni go naprawdę przerażającym. Wykorzystuje swoją zdolność do dowodzenia hordami szczurów, aby osiągnąć swój cel. Jednak jego prawdziwe motywacje są często owiane tajemnicą. W komiksie Mirage Król Szczurów błędnie ocenia żółwie i Kaseja jako inne potwory próbujące przejąć jego terytorium. Następnie ściga ich przez park, porywając nawet Michelangelo i zostawiając go na pożarcie szczurom. A w komiksie City of War Król Szczurów pojawia się mu jako demoniczna szczurza istota, zachęcając go do zjedzenia szczura, aby odzyskać swoją moc. Król Szczurów może wahać się od lekko niepokojącego do niepokojąco przerażającego, ale kiedy cię dotknie, jesteś skończony. Postać Króla Szczurów jest wyjątkowa, ponieważ nieustannie ewoluuje, a także jest jednym z niewielu powracających złoczyńców w serii Wojownicze Żółwie Ninja. Numer 19. Ed, Edd i Eddy stają przed największym jak dotąd wyzwaniem – kosmitami, którzy ich zdaniem zamieszkali w domu Rolfa. The Eds Are Coming to odcinek, w którym jesteśmy świadkami koszmaru Jimmy'ego, który jest absolutnie przerażający, a cała okolica zostaje uprowadzona przez kosmitów. Jeszcze bardziej przerażające jest to, że kosmici mogą zmienić kształt, uniemożliwiając wykrycie, kto jest kim i najwyraźniej mają zdolność do wysysania mózgów. Odcinek kończy się przerażającym obrazem Ediego, tajemniczo uniesionego z powierzchni planety przez obcy statek kosmiczny. Ten odcinek pokazuje możliwość animacji w zakresie tworzenia naprawdę przerażających scenariuszy i obrazów, które zapewniają mrożące krew w żyłach wrażenia podczas oglądania.
Numer 18. No Face to tajemnicza postać z filmu animowanego Spirited Away w Krainie Bogów z 2001 roku. No Face to potworna istota, która góruje nad wszystkimi wokół. Jego ciemne, prawie przeźroczyste ciało nie ma wyraźnego ludzkiego kształtu, co czyni go przerażającą i niepokojącą postacią. Jedyną cechą wyróżniającą No Face jest jego jasna, biała maska, która zakrywa groźne usta, które nigdy nie wydają się być zadowolone. Bezuczuciowy uśmiech na masce tylko potęguje jego złowrogą aurę, dając do zrozumienia, że należy zachować ostrożność podczas spotkania z tą niepokojącą istotą. Jego niepokojąca obecność wzbudza strach w otaczających go osobach, a jego pragnienie konsumpcji pozostawia za sobą ślad zniszczenia. Jego początkowa samotność i niezrozumiana natura szybko zmieniają się w coś znacznie bardziej złowieszczego, gdy pożera wszystko i wszystkich, którzy przyciągają jego uwagę. W miarę rozwoju fabuły zachowanie No Face staje się coraz bardziej przerażające. Gdy nadal pochłania to, co widzi, staje się coraz bardziej potworne. Numer 17. Jednym z najbardziej pamiętnych i przerażających złoczyńców w popularnym serialu animowanym Avatar Legenda Aanga jest Koch Złodziej Twarzy. To starożytny duch, który zamieszkuje świat duchów, ma zdolność kradzieży twarzy tych, którzy okazują emocje w jego obecności. Koch pojawia się jako gigantyczne stworzenie przypominające stonogę z wieloma nogami i humanoidalną twarzą. Jego zdolność do kradzieży twarzy jest nie tylko niepokojąca, ale także dodaje element horroru do serii, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że Koch może używać skradzionych twarzy do naśladowania ludzi, którym je zabrał. To, co czyni Kocha jeszcze bardziej przerażającym, to fakt, że jest on całkowicie nieprzewidywalny i pozbawiony emocji, co sprawia, że bohaterowie i widzowie są ostrożni, gdy pojawia się na ekranie. Nawet główny bohater Aang był przerażony i nawiedzony złowieszczą obietnicą ducha, że spotkają się ponownie. Uwielbiasz serię Avatar? Daj mi znać w komentarzach. Numer 16. Scooby-Doo i gang badają tajemnicę upiornego kosmicznego człowieka na opuszczonym lotnisku. Pojawienie się ducha powoduje wiele chaosu. Scooby i gang znajdują opuszczoną farmę po tym, jak skończyło im się paliwo. Okazuje się, że w okolicy zauważono tajemniczy statek kosmiczny. Pojawiają się świecące ślady stóp i upiorny kosmita. Jego pojawieniu się towarzyszy rechotanie. Wygląda bardzo przerażająco, a wokół tej dużej, budzącej respekt postaci z głową przypominającą czaszkę panuje złowieszcza atmosfera. Wydaje się również świecić i unosić w powietrzu, emitując nienaturalny dźwięk. Projekt skafandra kosmicznego przypomina nieco wczesne skafandry astronautów NASA, ale ma bardziej futurystyczny i stylizowany wygląd. Chociaż w serialu pojawia się wielu kosmitów, w odcinku Spooky Space Goop Nie jest to wcale kosmita, ale raczej upiorny wygląd humanoidalnej postaci w niebieskim skafandrze kosmicznym. Potem, jak ostatecznie odkrywają, że kosmita jest po prostu kimś, kto używa statku kosmicznego do popełniania przestępstw, są w stanie złapać złoczyńcę i przekazać go władzom. Jak zawsze odcinek kończy się, gdy ekipa odjeżdża furgonetką, gotowi na kolejną przygodę. Numer 15. W wielu kreskówkach Pixara i Disneya fani lubią szukać ukrytych tajemnic. Mogą one obejmować zarówno niewinne błędy, takie jak zapomniany kolor, jak i przerażające sekrety. Kilku widzów zauważyło Slendermana stojącego wśród tłumu przed Elzą w filmie Kraina Lodu. Jest ubrany w swój charakterystyczny garnitur i jak zawsze wygląda cicho. Według internetowego folkloru Slenderman to wysoka postać bez twarzy ubrana w ciemny garnitur, zwykle przedstawiana z wydłużonymi ramionami i palcami. Mówi się, że prześladuje i żeruje na dzieciach i młodzieży, często w zalesionych lub opuszczonych obszarach. Inne sekrety w filmie Kraina Lodu obejmują ukrytą pluszową zabawkę myszki Miki w jednej ze scen, a także pojawienie się Roszpunki i Flynna Ridera. W Kraina Lodu 2 jest scena, w której Olaf śpiewa piosenkę, a myszka Miki, Dumbo, Baymax, Bolt i Królewna Śnieżka są również ukryci w tle. Numer 14. W odcinku szóstym sezonu Drzazga SpongeBob przypadkowo potyka się o sos tatarski i wbija drzazgę w kciuk. Możesz teraz pomyśleć, i co potem? Ale zaufaj mi, to nie jest zwykła drzazga. W miarę upływu odcinka ta mała drewniana drzazga staje się paskudnym, zainfekowanym pryszczem, który z każdą chwilą staje się coraz większy i bardziej bolesny. Próby usunięcia drzazgi przez SpongeBoba tylko pogarszają sprawę, a kiedy Patryk próbuje pomóc, wpycha ją jeszcze głębiej w skórę. Ostatecznie pryszcz staje się tak duży, że nawet pan Krab jest przerażony. Ale najbardziej obrzydliwa część pojawia się pod koniec odcinka i możesz chcieć się na to przygotować. Po tym, jak drzazga w końcu pęka, wydostaje się ogromna ilość ropy, która leje się strumieniami. To wystarczy, aby skręcić żołądek, a nawet mieszkańcy Bikini Dolnego cofają się z przerażeniem. Jeśli jesteś fanem serialu, prawdopodobnie już wiesz, że nie był to pierwszy odcinek SpongeBoba, który był nieco dziwny. Numer 13. Pora na przygodę to serial animowany znany z humoru i ciekawych postaci. Jednak sezon siódmy wprowadził jeden odcinek, który odbiegał od zwykłej lekkości serialu i zapuścił się w gatunek horroru The Girl with the Empty Eyes. W tym odcinku Finn i Jake spotykają młodą dziewczynę o pustych oczach, która wydaje się nie pamiętać, kim jest ani skąd pochodzi. Próbując jej pomóc, odkrywają, że jest ona w rzeczywistości nadprzyrodzoną istotą, która żywi się wspomnieniami i wymazuje je z ludzkich umysłów. Jedną z najstraszniejszych rzeczy w dziewczynie o pustych oczach jest to, że wydaje się być w stanie manipulować samą rzeczywistością.
Potrafi tworzyć drzwi znikąd i sprawiać, że przedmioty i stworzenia znikają za machnięciem ręki. W pewnym momencie odcinka zamienia nawet ramiona Finna i Jake'a w gałęzie drzew. Numer 12. Smutny Koci Blues to kreskówka Tom i Jerry z 1956 roku, która jest uważana za jeden z najstraszniejszych odcinków serii. Kreskówka obraca się wokół Toma i Jerry'ego, kultowego duetu kota i myszy, ale ten odcinek jest zauważalnie mroczniejszy niż inne. W Smutny Koci Blues Tom zakochuje się w białej kotce o imieniu Toots. Spędza cały swój czas i pieniądze, próbując jej zaimponować, ale ona ostatecznie zostawia go dla bogatego kota. Tom czuje się przygnębiony i beznadziejny i zaczyna zapijać swoje smutki. Jerry, jego zwykły rywal, próbuje pomóc Tomowi, ale odcinek kończy się ponurą nutą, gdy obaj siedzą na torach kolejowych, pogodzeni ze swoim losem. Odcinek jest przerażający i smutny, ponieważ porusza tematy depresji i beznadziejności. Fakt, że porusza tak ciężkie tematy, czyni go szczególnie przerażającym, zwłaszcza dla młodych widzów, którzy mogą nie w pełni zrozumieć, co się dzieje. Numer 11. Wodogrzmoty Małe to animowany serial telewizyjny, który śledzi przygody rodzeństwa bliźniaków Dippera i Mabel Pines, którzy spędzają lato ze swoim wujkiem Stanem w tajemniczym miasteczku Wodogrzmoty Małe. W najstraszniejszym odcinku serialu, The Shapeshifter, bliźnięta napotykają stworzenie, które może przybrać postać każdego, kogo dotknie. Ma również zdolność naśladowania bliskich i manipulowania rzeczywistością. Jest nie tylko oszustem, ale także drapieżnikiem, który wykorzystuje swoją zdolność zmiany kształtu do atakowania i obezwładniania tych, na których poluje. Odcinek jest pełen napięcia, gdy bliźnięta i ich przyjaciele próbują dowiedzieć się, kto jest prawdziwy, a kto nie. Ostatecznie pokonują stwora, zamrażając go kriogenicznie, ale zanim zapadnie w lodowaty sen, daje Dipperowi ostrzeżenie o strasznym losie. Numer 10. W sezonie czwartym, odcinku 10 serialu animowanego Simpsonowie Homer Simpson tworzy przerażające i niepokojące łóżko w kształcie klauna dla swojego syna Barta. W przeciwieństwie do wygodnego i przytulnego łóżka, łóżko klauna jest groźną obecnością w pokoju. Bulwiasty czerwony nos, pomalowana na biało twarz i ostre zęby ze świecącymi oczami wystarczą, by przyprawić każdego o dreszcze. Już sam jego widok wywołuje ciarki na plecach, co wyjaśnia, dlaczego Bart nigdy w nim nie śpi, a jedynie używa go do przechowywania swoich rzeczy. Łóżko miało być niespodzianką dla Barta, ale gdy tylko je zobaczył, uciekł ze strachu. Homer myślał, że to świetny pomysł, aby stworzyć łóżko, które uczyniłoby go ojcem roku, ale zamiast tego stało się koszmarem. Łóżko klauna jest dla wielu osób jednym z najstraszniejszych momentów w serialu Simpsonowie. Zostało zainspirowane przez jednego ze scenarzystów serialu, Mike'a Reisa. Najwyraźniej Mike zawsze bał się klaunów, a jego ojciec zbudował mu łóżko w kształcie klauna, gdy był dzieckiem.
Numer 9. Wróżkowie Chrzestni to popularny serial animowany, który śledzi przygody chłopca o imieniu Timmy Turner i jego wróżkowych rodziców chrzestnych Cosmo i Wandy. W odcinku That's Life apokalipsa zombie zostaje rozpętana, gdy martwa świnka morska Timmy'ego, Eddie, zostaje przywrócona do życia. Timmy nieumyślnie życzył sobie, aby wszystko w ogrodzie pani Turner ożyło. Nie zdawał sobie sprawy z niezamierzonych konsekwencji swojego życzenia, które przywróciło Ediego do życia z pragnieniem zemsty na tym, który zaniedbał go podczas jego śmierci. W przypływie wściekłości Eddie próbuje zemścić się na rodzicach Timmy'ego, drapiąc ich i atakując. Punktem kulminacyjnym odcinka jest spotkanie Timmy'ego, Cosmo, Wandy i Ediego z przerażającymi, nieumarłymi wersjami wszystkich innych zmarłych zwierząt Timmy'ego, które wychodzą z ogrodu. Numer 8. Rogaty Król to fikcyjna postać z filmu Disneya Taran i Magiczny Kocioł z 1985 roku. Rogaty Król jest przedstawiony jako potworna i zła istota, która stara się zdobyć potężny czarny kocioł, który ma zdolność do wskrzeszania armii nieumarłych. Daje mu to moc rządzenia światem. Jego podwładni i wrogowie obawiają się go i jest on symbolem czystego zła. Jego motywacje do zdobycia czarnego kotła są niejasne, a jego ostateczny cel pozostaje tajemnicą do samego końca. Rogaty Król znany jest ze swojego przerażającego wyglądu, ze świecącymi czerwonymi oczami, dużymi rogami i twarzą przypominającą czaszkę, a także ze swojej imponującej obecności, która wzbudza strach w otaczających go ludziach. Jest okrutny i sadystyczny, czerpie przyjemność z cierpienia innych i nie ma skrupułów przed poświęceniem własnych wyznawców, aby osiągnąć swoje cele. Numer 7. Niezwykłe przypadki Flapjacka to serial animowany emitowany na Cartoon Network w latach 2008-2010. W jednym z odcinków zatytułowanym Niepokojący kot pojawia się postać o imieniu Dr. Barber, który używa tajemniczej maszyny do usunięcia organów Flapjacka i zastąpienia ich organami kota. Podczas gdy wiele kotów z kreskówek jest uwielbianych i przyczyniło się do reputacji kotów jako uroczych towarzyszy, ta konkretna postać jest wstrząsającym przypomnieniem, że nie wszystkie koty są tak niewinne. Jego niesamowity wygląd może nawet przekonać niektórych do wyboru psów. Ta postać z kreskówki z pewnością wywoła koszmary swoją groźną postawą i mrożącym krew w żyłach miauczeniem. Obraz w odcinku jest również niepokojący, a laboratorium doktora Barbera jest ciemne i złowieszcze, a sama maszyna wygląda jak coś z horroru.
Numer 6. To pokazuje, że ilustracje doktora Seussa i lekcje życia mogły być zarówno wspaniałe, jak i przerażające. Halloween is Grinch Night to mniej znany, ale nie mniej przerażający prequel ukochanej historii doktora Seussa Grinch świąt nie będzie. Pierwotnie wyemitowany 29 października 1977 roku, odcinek specjalny rozgrywa się w Whoville w noc, kiedy Grinch atakuje miasto, aby terroryzować jego mieszkańców. Grinch jest przedstawiony jako bardziej groźny niż kiedykolwiek wcześniej, z głębokim, chrapliwym głosem, który wywołuje dreszcze na plecach. W odcinku specjalnym chłopiec o imieniu Eucharia konfrontuje się z Grinchem, zmuszając go do stawienia czoła swoim wewnętrznym demonom i przezwyciężenia lęków. Po drodze napotyka szereg przerażających przeszkód, od wirujących karuzel po upiorne zjawy. Numer 5. Każdy, kto twierdzi, że dzisiejsze kreskówki są zbyt brutalne lub kontrowersyjne, najwyraźniej nie oglądał starych kreskówek. Inicjacja Bimbo to klasyczna kreskówka z 1931 roku, wyprodukowana przez Fleischer Studios. Kreskówka śledzi losy Bimbo, sympatycznego psa, który natrafia na tajne stowarzyszenie surrealistycznych stworzeń, które zmuszają go do przejścia serii dziwacznych i przerażających inicjacji. Inicjacja Bimbo to pokaz tortur, szaleństwa i surrealizmu, o którym fani animacji wciąż mówią. Scena rozgrywa się w mrocznym, podziemnym mieście, w którym Bimbo, bohater, zostaje brutalnie wtajemniczony w tajne stowarzyszenie. Gdy Bimbo jest prowadzony przez przerażający labirynt horrorów, przechodzi serię rytuałów. Od użycia przerośniętych rekwizytów po zniekształcone obrazy. Scena jest surrealistycznym koszmarem zejścia Bimbo w szaleństwo. Twórcy kreskówki wykorzystali medium animacji, aby przesunąć granice tego, co było wówczas akceptowalne, tworząc niepokojąco zapadającą w pamięć scenę, która do dziś pozostaje kontrowersyjna. Numer 4. Kotopies to amerykański serial animowany stworzony przez Nickelodeon. Opowiada historię połączonego kota i psa, którzy mają przeciwne osobowości, ale dzielą to samo ciało. Jeśli chodzi o bycie przerażającym, Kotopies nie ma być serialem grozy. To komediowy serial z lekką fabułą i zwariowanymi postaciami. Jednym z odcinków Kotopies, który jest często cytowany jako niesamowity, jest Koszmar Kotopsoświnia, a konkretnie segment Koszmar z postacią o imieniu Toothpick Head. Odcinek został wyemitowany w 1999 roku i opowiada o koszmarze kotopsa o potworze z wykałaczką na głowie, który ich terroryzuje. Najstraszniejszą częścią jest jednak parodia popularnego programu z naukowym akcentem.
Ten pokręcony film pokazuje, co by się stało, gdyby prawdziwy kot i pies zostały genetycznie połączone. Wideo jest równie makabryczne, co niepokojące, pokazując etapy krótkiej i bolesnej egzystencji kotopsa. Co gorsza, twórcy filmu odświeżyli starą piosenkę przewodnią Kotopsa i dodali upiorną, przerażającą melodię, która wywoła ciarki na plecach. Numer 3. Tomek i przyjaciele może być znany ze swoich kolorowych postaci, ale czy wiesz, że były odcinki z przerażającymi motywami? Na przykład w odcinku o duchach Nawiedzony Henio. Bohater zostaje ukarany za swój upór. Odmawia pracy, usuwając szyny i zamykając się za ceglaną ścianą. Inny odcinek pokazuje rozbieranie pociągu, co również nie jest czymś, czego normalnie można by się spodziewać po serialu skierowanym do młodej widowni. Ale być może najbardziej niepokojącym aspektem serialu jest to, że Tomek i jego przyjaciele mają za zadanie dostarczyć ciężkie towary do zamku. Po drodze napotykają grupę porzuconych i zapomnianych pociągów na złomowisku. Pociągi są w złym stanie i wyraźnie zaniepokojone, ponieważ przez lata były pozostawione same sobie i zaniedbane. Numer 2. Tajemnica otaczająca odcinek, w którym Skalmar popełnił samobójstwo, jest źródłem wielu plotek i spekulacji. Mówi się, że jest to zaginiony odcinek czwartego sezonu popularnego serialu animowanego dla dzieci SpongeBob Kanciastoporte, a odcinek znany jest jako Samobójstwo Skalmara. Według doniesień odcinek jest dostępny tylko na starej kasecie VHS i był oglądany przez niektórych członków zespołu Nickelodeon w 2005 roku. Po projekcji dwóch animatorów trafiło do szpitala, montażysta przeszedł na emeryturę, a nawet stażystka zniknęła. W odcinku Skalmar ćwiczy grę na klarnecie, ale zostaje wygwizdany przez tłum, w tym SpongeBoba, co powoduje eskalację wydarzeń. Odcinek znany jest z pokazywania niepokojąco realistycznych i szczegółowych oczu, z których każde ma czerwone, przekrwione źrenice. W dalszej części odcinka jest długa scena, w której Skalmar płacze ciężko na swoim łóżku i mówi się, że jeśli uważnie słuchasz, za szlochami możesz usłyszeć śmiech zmieszany ze zdjęciami z miejsc zbrodni. Odcinek podobno kończy się głosem mówiącym „zrób to” i Skalmarem trzymającym strzelbę. Numer 1. Król Ramzes jest jednym z najbardziej niesławnych złoczyńców z popularnego serialu animowanego Chojrak Tchórzliwy Pies. Pojawia się w odcinku 7 sezonu pierwszego zatytułowanym Klątwa Ramzesa. Król Ramzes jest przedstawiany jako starożytny egipski władca, a jego wygląd przypomina mumię i inne nieumarłe stworzenia z egipskiej mitologii. Jego głos w połączeniu z szkieletowym wyglądem i hipnotyzującymi oczami czyni go przerażającym złoczyńcą. Król Ramzes jest znany z tego, że chce odzyskać skradzioną złotą tabliczkę od Eustacha i Muriel, która jego zdaniem słusznie należy do niego.
Jest gotów zrobić wszystko, aby ją odzyskać, w tym wysłać klątwę, aby dręczyć parę. Jego wygląd i głos są nadal uważane za jedne z najbardziej pamiętnych i przerażających momentów w historii serialu. Wielu fanów serialu uważa króla Ramzesa za niezwykle przerażającą postać. Jego niesamowity wygląd, w tym szkieletowa forma i mrożące krew w żyłach oczy, w połączeniu z groźnym głosem, uczyniły go popularnym złoczyńcą. Odcinek Klątwa Ramzesa jest nawet często wymieniany po latach od jego oryginalnej premiery jako jeden z najstraszniejszych odcinków serialu. Którą kreskówkę uważasz za najstraszniejszą? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.